Siemanko moje mordy, ja jestem Rogalik, a to jest wasza ulubiona seria, czyli Pogromcy Mitów Fortnite Chapter dwa. Zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, możecie wygrać trzy karnety bojowe i udział w odcinku. Oczywiście strzel łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem oraz napisz komentarz z najlepszym mitem właśnie do kolejnego odcinka. Jeżeli wybiorę twój komentarz, wystąpisz u mnie w odcinku oraz dostaniesz karnet bojowy albo fałdolce, jak ten karnet oczywiście posiadasz. A jeżeli nie strzelisz łapki w górę w ciągu pięciu sekund, to skończysz jak ja i wybuchniesz. Dobra, przejdźmy jednak do głównego tematu odcinka, jakim są mity, a mianowicie pierwszy mit. Co się stanie, kiedy Boogie Bomba wyląduje w wodzie? Jak wiadomo, Boogie Bomba w rozdziale drugim całkowicie nie występuje w grze, natomiast prawdopodobnie może być ona jeszcze przywrócona do Fortnite, bo Epic Games z tego słynie, że lubi przywracać stare przedmioty. Natomiast będzie musiało naprawić mechanikę wody, ze względu na to, że zobaczcie, jak to wygląda. Kiedy wrzucacie Boogie Bombę do wody, ona bez problemu dryfuje sobie właśnie na tej powierzchni, która to po prostu powinna po prostu się rozbić i tyle, bo jest to Boogie Bomba, która dotykając powierzchni powinna się rozbić. Natomiast ciekawiej zachowuje się wtedy, kiedy uderzy przeciwnika, który znajduje się w wodzie. Jeżeli już to zrobi, widzimy taki fajny, eksplozywny wybuch, który widzicie w tym momencie na ekranie, a jest to naprawdę dosyć ciekawe, dlatego że Boogie Bomba nigdy tak nie wybuchała. Absolutnie nie było takiej mechaniki odpowiedzialnej za Boogie Bombę, a tym razem nasz pobyt w wodzie spowodował to, że Boogie Bomba całkowicie wybucha. Co ciekawe, oczywiście tańczymy, jeżeli Boogie Bomba nas trafi, dodatkowo nie tracimy żadnego H P, ale wybuch jest całkowicie fajny. Wydaje mi się, że jest to fajny mit, który warto było sprawdzić w dzisiejszym materiale. Dzięki za podsyłanie na mojej grupie. Numer dwa, czyli co się stanie, jeżeli użyjemy launchpada z przysłowiowym starym na plecach. Oczywiście żartuję, ale postanowiłem to sprawdzić. Wraz z Krylem oraz Smalczyk po prostu weszliśmy na tryb kreatywny i staraliśmy się właśnie wykonać taki trik. Aby to zrobić, potrzeba nam trzech osób, wiadomo, bo musi być powalona osoba, jego teammate oraz właśnie osoba, która będzie wnosić go na launchpad. Tym razem byłem to ja i po prostu wniosłem na launchpad Kryliego i zobaczcie, co całkowicie się stało. Jeżeli chodzi o to, Kryli został całkowicie na launchpadzie, mógł się on po nim poruszać i bez problemu robić wszystkie rzeczy, które to po prostu może robić poza launchpadem. Ja natomiast wyleciałem do góry normalnie, tak jakbym używał launchpada w zwykłej grze. Dodatkowo ciekawe jest to, że jeżeli podnieśliśmy Kryliego właśnie na tym launchpadzie, mógł on bez problemu tam chodzić i bez problemu robić tak naprawdę wszystko i nie odbijał się. A dodatkowo, jeżeli ktoś w tym samym momencie wskoczył na launchpad, Kryliego wywalało do góry, a osoba, która wskoczyła na launchpad, była całkowicie zbugowana. Sami możecie to zobaczyć na ekranie. Jest to bardzo ciekawy mit, który warto na pewno było sprawdzić w dzisiejszym materiale. No i numer tres to oczywiście, co się stanie, jeżeli wejdziemy w, właśnie w Rifta z ziomkiem na plecach. Jest to o tyle ciekawy mit, że wcześniejszy mit przyniósł nam dosyć ciekawe rozwiązanie. Teraz sprawdźmy, jak to będzie wyglądać praktycznie z Riftem. Kiedy weźmiemy sobie ziomka na plecy, bądź naszego przeciwnika, możemy bez problemu wskoczyć sobie w Rifta. Do tego były również nam potrzebne trzy osoby i Smalczyk odpalił Rifta, a my bez problemu sobie wskoczyliśmy.
O dziwo moim oczom ukazało się to, że gracz, który był u mnie na plecach, również poleciał ze mną do góry, natomiast nie mógł on rozłożyć lotni, nie mógł zrobić nic, czyli po prostu bez problemu mógł sobie spadać na dół, a ja miałem normalnie lotnię, tak jak wszyscy gracze, którzy używają Rifta. Dodatkowo oczywiście, gracz, który spada z samej góry, oczywiście musi się zabić, ze względu na to, że fall damage zabije go, więc jeżeli macie takiego przeciwnika na plecach, to możecie wskoczyć w Rifta, gdyby było oczywiście w grze. Natomiast na razie go nie ma, ale prawdopodobnie zostaną dodane ze względu na całkowity brak mobility w Fortnite. I wydaje mi się, że prędzej czy później musi dojść to do skutku. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawy mit i dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Numer cztery. Co się stanie, jeżeli wyjedziemy poza granicę mapy właśnie łodzią? Jest to dosyć ciekawy mit, dlatego postanowiłem go sprawdzić. Poszedłem sobie po łódkę i bez problemu chciałem wyjechać sobie poza granicę mapy. Myślałem, że będę mógł jechać w nieskończoność, natomiast jest to błędne myślenie ze względu na to, że łódka po wyjechaniu jakiś okres poza granicę mapy po prostu sama nam zawraca. Dosyć ciężko wykonać taki manewr łodzią, nawet podczas manualnego sterowania, a co dopiero właśnie w tym momencie. Sami zobaczcie, za każdym razem, kiedy zbliżam się do magicznej granicy, łódka zawraca i po prostu wraca nam na mapę. Co prawda znajduje się już to poza granicami mapy i całkowicie nas tam nie widać, natomiast jest bariera, która nas po prostu trzyma w tym miejscu i po prostu nie jesteśmy w stanie w żaden sposób tam przejechać. Próbowałem kilkukrotnie, kilkunastokrotnie nawet, co możecie zobaczyć na materiale, no ale niestety nie da się nic całkowicie zrobić. Wystarczy po prostu wyjechać i łódka sama zawróci do nas na mapę, czyli nie będziemy mogli się ukryć całkowicie poza mapą Fortnite Battle Royale. Numer pięć. To co się stanie, jeżeli zablokujemy światło latarni, która znajduje się na mapie w Fortnite Chapter dwa? Oczywiście światło latarni błyska nam cały czas, w dzień i w nocy i po prostu kręci się dookoła. Natomiast stwierdziłem, że chciałbym zablokować to światło w jakikolwiek sposób. Jedynym sposobem właśnie na to jest zablokowanie jej materiałami, dzięki czemu właśnie razem z Krylim obudowaliśmy całą, całą latarnię właśnie materiałami. Oczywiście możecie zobaczyć, jaki przyniosło to skutek. Żadnego. Światło latarni nadal przebija nam nasze ściany i bez problemu przebija wszystko, co po prostu napotka na swojej drodze, czyli jest stałą w grze, której nie można absolutnie w żaden sposób zakryć. Co jest dosyć dziwną sprawą, ze względu na to, że jeżeli światło zakryjemy, to nie powinno wychodzić poza pewną granicę. Natomiast tutaj jest to troszeczkę inaczej i wygląda to dokładnie w ten sposób, jaki widzicie na ekranie. Światło po prostu przenika bez żadnego problemu i możemy bez problemu wszystko sobie na ten temat zrobić. Zobaczcie. Okej, a więc numer sześć, czyli co się stanie, jeżeli zanurzymy się w wodzie zbyt długo. Aby to zrobić, wykorzystałem właśnie plac zabaw i dzięki czemu możemy bez problemu właśnie dostać się pod wodę. Sami zobaczcie, że woda wypycha nas do góry, dzięki czemu nie możemy zostać po prostu przez dłuższy czas pod wodą. Natomiast postanowiłem, że zbuduję sobie schody w środku wody, dzięki czemu będę mógł po prostu podpłynąć sobie po nich aż do dna, tam gdzie po prostu nie będziemy mieli dostępu właśnie do powietrza.
No i zobaczcie, co się stanie. Cały czas H P nam ucieka, jeżeli już jakiś czas jesteśmy pod wodą, H P po prostu nam ucieka. Na początku po jeden, później po pięć, a na samym końcu po dziesięć H P, czyli po prostu bardzo szybko możemy zostać wyeliminowani przez naturalny żywioł na mapie właśnie w Fortnite Battle Royale, co jest dosyć ciekawe. Myślałem, że Epic Games nie zadbało o takie szczegóły, ale wydaje mi się, że jest tutaj bardzo wszystko w porządku. Ze względu na to, że cała mechanika topienia się w wodzie jest naprawdę bardzo fajnie wykonana. Natomiast pamiętajcie, żeby czasami nie zablokować się w wodzie pod wodą, ze względu na to, że możecie po prostu utonąć i stracić swoje życie. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o tonięciu w Fortnite, a ja lecę sobie dalej. Numer siedem jest to mit, czy możemy po prostu zrobić Rocket Ride'a na rakietnicy bandaży. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Wraz z Krylim postanowiliśmy udać się na tryb kreatywny i nastakować sobie troszkę właśnie wyrzutni bandaży. Ze względu na to, że po prostu bardzo ciężko jest to zrobić, stwierdziliśmy, że zrobimy to właśnie w ten sposób, jaki widzicie w tym momencie na ekranie. Wykonaliśmy kilkaset prób właśnie takiego Rocket Ride'a, natomiast w żaden sposób nie udało się go wykonać. Kilka razy po prostu jedna z postaci poleciała troszeczkę do przodu, natomiast tylko u jednego na monitorze. U Kryliego stało się wtedy wszystko w porządku, a możecie w tym momencie zobaczyć na ekranie, jak to wyglądało u mnie. Jest to dosyć ciekawa sprawa, która w Fortnite Battle Royale na pewno czasami musi się zdarzać. Natomiast bez problemu oczywiście na rakiecie możemy sobie polecieć, natomiast właśnie na bandażach niestety nie jesteśmy w stanie polecieć w żaden, absolutnie żaden sposób. Co jest dosyć dobre, mi się wydaje, bo praktycznie na wszystkim dało się lecieć właśnie w poprzednich wersjach Battle Royale, natomiast tym razem Epic Games o to zadbało i nie możemy lecieć całkowicie na bandażach w Fortnite. Dajcie znać w komentarzu, jak to u was wygląda, a ja lecę sobie po prostu dalej. Dobra, a więc numer osiem to co się stanie, jeżeli wejdziemy do łodzi właśnie z naszym przyjacielem na plecach. Aby to zrobić, po prostu weszliśmy na plac zabaw i bez problemu znaleźliśmy sobie łódź. Oczywiście staraliśmy się właśnie zrobić to w ten sposób, aby jak najbardziej odzwierciedlało grę. Czyli jeżeli bierzemy swojego ziomka na plecy, bez problemu możemy wsiąść do łodzi, natomiast w tej łodzi po prostu będziemy mogli siedzieć na miejscu pasażera. Oczywiście jeżeli chcemy przesiąść się na miejsce kierowcy, całkowicie nie możemy tego zrobić, jest to wyłączona opcja całkowicie dla nas, jeżeli mamy swojego teammate'a na plecach. Natomiast jeśli gramy duo, możemy zrobić taki trik, po prostu położyć naszego zioma właśnie na przodzie naszej motorówki i po prostu bez problemu przejść sobie na miejsce kierowcy i przejechać jakiś kawałek, aby uratować naszego teammate'a od właśnie niepotrzebnych zranień czy wrogów, którzy czekają na nas na mapie. Sami zobaczcie, że jest to dosyć przydatny sposób, natomiast musicie pamiętać, żeby po prostu nie lecieć za długo na tej łódce z naszym przyjacielem położonym na przodzie, ze względu na to, że może on po prostu spaść. Jednak nie martwcie się, będzie miał koło ratunkowe, więc myślę, że spoko opcja. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. No i ostatni już mit w dzisiejszym materiale to co się stanie, jeżeli uleczymy naszego przeciwnika bandaż bazuką. Oczywiście postaraliśmy się również to zrobić tak, aby odzwierciedlało to jak najbardziej grę. Natomiast ku mojemu zaskoczeniu przeciwnika całkowicie nie jesteśmy w stanie uderzyć bandaż bazuką.
Jako że naszego teammate'a możemy bez problemu uleczyć, nasz przeciwnik będzie po prostu odbijał bandaże, a bandaże będą pojawiały się całkowicie na ziemi, co jest dosyć zrozumiałe. Fajnie, że Epic Games zadbało o takie coś, że po prostu jeżeli nie trafimy żadnym bandażem, po prostu pojawia się na ziemi. Dodatkowo jeżeli strzelimy go w wodę, to razem z prądem będzie płynąć z nami właśnie taki oto bandaż, który to po prostu bez problemu możemy wystrzelić z bandaż bazuki. Summa summarum nie możemy uleczyć naszego przeciwnika właśnie bandaż bazuką, a szkoda, bo jest to naprawdę dosyć fajna rzecz, którą ja osobiście chciałbym zobaczyć w Fortnite Battle Royale, jak po prostu leczymy sobie przeciwników. Natomiast może to być źródło troszeczkę intingu, ze względu na to, że będziemy mogli uleczyć każdego i moglibyśmy się teamować, co by było całkiem niefajne, jeżeli chodzi właśnie o to, bo bandaż bazuka zajmuje dwa sloty w ekwipunku, a nie chcielibyśmy, aby jeden właśnie zabijał, a drugi leczył, a potem grali sobie jeden na jeden, właśnie intując i zostawiając sobie, grifując i wszystko robiąc po prostu blablabla. Wiadomo, o co chodzi. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję, jeżeli tak, i pamiętajcie o konkursie na samym początku filmu. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Piąteczka, no i cześć!